W małej wiosce, ukrytej gdzieś wśród zielonych wzgórz Polski, mieszkał Piotr, młody mężczyzna o błękitnych oczach, dużej posturze i prostych lnianych ubraniach. Zawsze nosił na sobie uśmiech, a jego serce wypełniała pasja do pomocy innym. W tej samej wiosce żyła Anna, drobna dziewczyna o ciemnych włosach i pełnym zrozumienia spojrzeniu, która marzyła o tym, by zostać lekarką. Oboje pochodzili z rodzin, które z pokolenia na pokolenie przekazywały wartości chrześcijańskie. Pewnego dnia, gdy światło słońca zachodziło nad wsią, rozeszła się wieść, że w pobliskim lesie zniknął starzec, który miał wiedzę o ziołach leczących. Piotr i Anna postanowili wyruszyć na poszukiwania. W drodze rozmawiali o wartości codziennej pomocy i wzajemnego zaufania, które mogą uczynić ich wioskę silniejszą. Piotr mówił, jak ważne jest, by nieść pomoc tym, którzy jej potrzebują, a Anna opowiadała o tym, jak w każdej chwili można czynić dobro, nawet drobnymi gestami. Kiedy dotarli do lasu, spotkali grupę dzieci, które bawiły się przy strumieniu. Zauważyli, że mała dziewczynka o rudych włosach płakała, zgubiwszy swoją ulubioną zabawkę. Piotr spojrzał na Annę i w ich spojrzeniu zrozumieli, że to kolejna okazja, aby wprowadzić swoje wartości w życie. Podeszli do dziewczynki, a Anna pocieszyła ją, oferując swoje wsparcie. Wspólna pomoc przywróciła radość dziewczynki, a Piotr poczuł, że dzielenie się dobrocią umacnia ich serca. Kiedy w końcu odnaleźli zaginionego starca, wszystkich poruszyła jego mądrość. Opowiedział, jak ważne jest pielęgnowanie relacji międzyludzkich, opartej na szacunku i służbie innym. Wspomniał, że miłość i pomoc to skarby, które przetrwają wieki. W drodze powrotnej Piotr i Anna wiedzieli, że razem mogą uczynić coś wielkiego nie tylko dla siebie, ale dla całej społeczności. Każdy akt dobroci, nawet najmniejszy, ma ogromne znaczenie. Przekonali się, że wartości, które propagowali, są nie tylko słowami, ale także czynami, które kształtują ich życie i życie tych wokół nich. Dzieląc się miłością, zyskali nie tylko przyjaźń, lecz także prawdziwy sens w swoim działaniu.